Witajcie! Kontynuujemy wspólne czytanie i tłumaczenie Epifanicznego tomu dziewiątego, czyli Posłannik Paruzji. Jesteśmy na rozdziale drugim, a dzisiaj będziemy wspólnie czytali akapity pięćdziesiąty pierwszy i pięćdziesiąty drugi, ponieważ one się ze sobą wiążą. Ale zanim co, przeczytajmy sobie typ, to jest czwartą Mojżeszową, rozdział dwunasty i będzie nas interesował werset jedenasty, ale w związku z tym przeczytajmy sobie od dziewiątego. I zapalił się gniew Pana przeciwko nim, a gdy odszedł i obłok oddalił się od namiotu, Miriam stała się biała jak śnieg od trądu. Aaron zwrócił się w stronę Miriam i spostrzegł, że była trędowata. Wtedy powiedział Aaron do Mojżesza: Panie mój, nie karz nas za grzech, który w swej głupocie popełniliśmy. I przechodzimy do książki. Tak jak poprzednio, standardowe zastrzeżenia. I tutaj jest właśnie ciąg dalszy ukazywania właśnie przykładów owego Aarona, czyli jak to było ukazane ze strony Aarona. Poprzednio było pokazane w postępowaniu brata Bartona oraz brata, oraz brata Johna Edgara. No i chwilowo w kontraście także odnośnie Miriam, a tutaj zaledwie kilka słów odnośnie Jesse Hammerego. I teraz znowu odnośnie Aarona. Akapit pięćdziesiąty pierwszy. My również mieliśmy doświadczenie. My, w znaczeniu brat Johnson, który jest autorem tego tomu, się ukrywa pod tym słowem my. Także gdy tutaj będzie pierwsza osoba liczby mnogiej, my, to chodzi właśnie o brata Johnsona. Że my również mieliśmy doświadczenie, które powinno zostać tutaj ukazane jako uczestnictwo w antytypie Aarona, tak jak został on ukazany w tym rozdziale, ponieważ to pomoże rozjaśnić ten temat. Było to jak następuje, czy też przebiegało to następująco. Podczas gdy w tysiąc dziewięćset dwunastym roku nasz pastor zaczął wątpić, że Kościół opuści świat z październikiem, bo do października tysiąc dziewięćset czternastego roku, to poza kilkoma ostrożnymi wyrażeniami przed rodziną Betel zachowywał ciszę względem tego tematu aż do późnej części tysiąc dziewięćset trzynastego roku, kiedy on w, bardzo, w taki słaby sposób w artykule Strażnicy zaznaczył swoje wątpliwości odnośnie tego tematu. To jest w podsumowaniu mówiąc, że podczas gdy było możliwe, że Kościół odejdzie do albo w trakcie października tysiąc dziewięćset czternastego roku, to to, to, to ledwie wydawało się prawdopodobne, czyli zaledwie wydawało się prawdopodobne, a ewentualnie wydawało się niezbyt prawdopodobne. O, tak to też można przetłumaczyć. Nasz umysłowy komentarz względem tego tematu w trakcie czytania tego artykułu był następujący. Wiara może ufać Panu, że wypełni tą kwestię pomimo jej, pomimo tego, że nie wygląda ona na bardzo prawdopodobną. W marcu tysiąc dziewięćset czternastego roku na zebraniu pytań i odpowiedzi w zborze w Waszyngtonie, stolicy, zostało zadane pytanie, czy powinniśmy spodziewać się opuszczenia Kościoła, odejścia Kościoła właśnie do na, następnego, do, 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 do zbliżającego się października. Odpowiedzieliśmy, że tak. I następnie podaliśmy poniekąd opozycyjne, w sposób opozycyjny i dogmatyczny argumenty za właśnie takim poglądem. Tak jak zostały one przedstawione w wykładach Pisma Świętego oraz w pismach braci Johna i Mortona Edgarów, które, których odkrycia zostały podane w podręczniku bereańskim, czy też podręczniku badackim i zostały zaaprobowane przez naszego pastora. Stenog- obecny tam stenograf e, spisał notatki e, odnośnie naszych odpowiedzi i bez przedstawienia tych notatek nam e, w celu ich zaaprobowania szeroko je rozcyrkulował, czyli rozprowadził. W Strażnicy z maja tysiąc dziewięćset czternastego roku nasz pastor już wyszedł w sposób jasny, czy też wypowiedział się w sposób jasny, zaprzeczając, że Kościół opuści świat następ-, następuje, następnego, czy też właśnie tego najbliższego października.
To jasne, to jego jasne oświadczenie spowodowało w nas decyzję, żeby odstąpić od popierania tej poprzedniej myśli już dłużej, ponieważ czuliśmy, że nie było naszą rzeczą sprzeciwiać się jemu, gdy mówił w jasny sposób, czy właśnie w taki sposób już bezpośredni. Gdyż nie odpowiedzielibyśmy na pytanie, które zostało nam zadane w Waszyngtonie w taki sposób, jak to uczyniliśmy, gdyby on w Strażnicy z grudnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku wypowiedział się właśnie w taki jasny sposób odnośnie tej kwestii, jak to uczynił w maju tysiąc dziewięćset czternastego roku. Niemniej jednak notatki z naszych odpowiedzi były takie, które podnosiły, takie powodowały podniesienie, czy też pobudzały, o właśnie, że notatki z naszych odpowiedzi pobudzały niemało osób, aby odrzucały na jasne oświadczenie naszego pastora odnośnie jego zmienionego poglądu. Byliśmy przemożnie zakłopotani, znajdując samych siebie nie w sympatii z jego zmienionym, z tym właśnie zmienionym poglądem. Ale zachowaliśmy nasze wątpliwości z dala od naszych e, nauczań pielgrzymskich, czyli nie włączaliśmy naszych wątpliwości do tych nauczań. Trzymaliśmy je z dala. Było bardzo e, gnębiące nas e, znalezienie się w dysharmonii z naszym pastorem, gdyż wiedzieliśmy, że on był onym sługą i w związku z tym bardziej prawdopodobnie on miał rację niż my sami. Chociaż jak dotąd nie mogliśmy ujrzeć jego poglądu jako biblijny. Nie zauważyliśmy jego poglądu jako biblijny. Akapit pięćdziesiąty drugi. Szczerze poszukiwaliśmy, czy też zwracaliśmy się do tronu łaski o pomoc w tej kwestii, prosząc Pana, że żeby, jeżeli ów zmieniony pogląd był prawdziwy, to aby łaskawie otworzył nasze oczy na to. Ale jeśli był nieprawdziwy, to aby ukazał nam go jako taki.
Pewna ilość okoliczności e, przyszła, czy też powstała, w której byliśmy przetestowani, wypróbowani przez pytania i tak dalej. Względem tego, czy sprzeciwimy się właśnie temu jasno wyrażonemu, zmienionemu, zmienionemu poglądowi naszego pastora, od którego ciągle się różniliśmy, czy też ciągle odstawaliśmy. Odpowiedzieliśmy na te pytania następująco, albo inaczej mówiąc, odpowiedź na te pytania można podsumować następująco. Nasz pastor wystawił swe powody, czy też ukazał swoje powody do zmienienia swego poglądu, a bracia powinni przestudiować jego powody. Następnie my je podaliśmy, czyli te, czyli te właśnie powody do zachowania tego starego poglądu. Byliśmy bardzo zakłopotani przez niemal dwu, dwa miesiące. Doszło to do punktu krytycznego na konwencji w Columbus w Ohio podczas późniejszej części czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku. Podczas tej konwencji było właśnie e, całkiem spore e, odejście, czy też właśnie te, była, było całkiem spore, całkiem spora niezgoda na ten właśnie zmieniony pogląd. Pewna liczba braci, którzy, przez, którzy przeczytali notatki z naszej, z naszych odpowiedzi na pytanie, jakie zostało powyżej wspomniane, przyszła do nas na tej konwencji i wyraziła swoje myśli, które można, w sposób, który można podsumować następująco. Bracie Johnsonie, jesteśmy zadowoleni, widząc twoje stanowisko e, popierające myśl, że Kościół odejdzie następnego października. Zachowaj to stanowisko wiernie, czy też utrzymaj wiernie, mocno, stanowczo to stanowisko, a my będziemy cię popierać, gdyż jesteśmy po twojej stronie przeciwko zmienionemu poglądowi. Efektem tej uwagi, efekt tej uwagi był odwrotny do zamierzonego, gdyż zobaczyliśmy szatana z tyłu właśnie tej uwagi. Wiedząc, że bracia, którzy ją uczynili, oczywiście byli w stanie nieczystym, w nieczystym stanie, natychmiast potępiliśmy ducha, który który pobudził to taką myśl, która była skalkulowana, by pobudzić nas do, do występowania przeciwko pańskiemu oku, ręce i, i ustom. I staliśmy się bardzo zatrwożeni, że być może pomimo wszystko szatan próbował użyć nas do przesiania braci. Oczywiście nie, nie udzielilibyśmy nas samych, czyli też nie poddalibyśmy się, nie uczynilibyśmy, nie skłonilibyśmy samych siebie w sposób wiedzący, by uczynić taką rzecz, czyli świadomie byśmy nigdy tego nie uczynili. Udaliśmy się do Pana, mówiąc mu, że, żadna, że żaden z powodów, jaki nasz pastor podał za tym, w celu udowodnienia tego zmienionego poglądu, nie wydawał nam się ostateczny, konkludujący. Podczas gdy argumenty za starym poglądem wydawały się być prawdziwe, spójne. Szczególnie zaś ten odnośnie przyjścia Eliasza na górę Bożą po czterdziestu dniach. Ale my także powiedzieliśmy Panu, że, że w żaden sposób, w sposób świadomy nie przeciwstawialibyśmy się, nie oponowalibyśmy przeciwko oku, ustom i ręce Jezusa i błagaliśmy Go, by otworzył nasze oczy, abyśmy zauważyli, zrozumieli nowy pogląd, jeśli jest prawdziwy, jeśli byłby prawdziwy. Owa modlitwa szybko została odpowiedziana poprzez przywołanie przez naszego Pana do naszego umysłu myśli, że grosz nie został dany aż do wieczora, to jest po październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku, co było myślą, co było poglądem, który nie był uprzednio widziany przez kogokolwiek innego, przez nikogo. Ale nie chcieliśmy ufać tej myśli, zanim nie przedstawiliśmy jej naszemu pastorowi, którego spotkaliśmy, z którym się spotkaliśmy poprzez no, takie naznaczenie. Chodzi tu o to, żeby, że umówili się na, na następny dzień, żeby przedyskutować ten temat.
Następnie powiedzieliśmy mu odnośnie naszego kłopotu względem tego pytania i o naszym głębokim żalu, że po tym, gdy on wyraził swoje wątpliwości odnośnie tego tematu, to my nieco w pewien sposób dogmatycznie i w sposób opozycyjny wystawiliśmy stary pogląd, pogląd na spotkaniu pytań i odpowiedzi w Waszyngtonie. Zapewniając go jednakże, że użyliśmy jedynie takich argumentów, jakie wiemy, że on usankcjonował, czy też zatwierdził. Następnie podkreśliliśmy nasze wątpliwości i daliśmy nacisk, podaliśmy nacisk szczególnie na ową właśnie czterdziestodniową podróż Eliasza do Góry Bożej. Powiedzieliśmy, powiedzieliśmy mu, w jaki sposób uwaga owych braci, która została powyżej wspomniana i uczyniona poprzedniego dnia, na nas wpłynęła. Następnie powiedzieliśmy mu to, co wydawało się być pierwszym promieniem światła, jakie przyszło do nas e, e, w kwestii właśnie tego e, potwierdzenia tego jego zmienionego poglądu. To jest odnośnie dystrybucji tego rozdania grosza po zakończeniu się dwunastej godziny. Kilka dni później na konwencji w Clinton powiedział nam, że on zaaprobował, że on yy, zaaprobował ten pogląd. To utwierdziło nasz umysł względem tego tematu i nasze serce było zadowolone, stało się zadowolone. I dziękuję bardzo, w tym miejscu kończymy. Zapraszam następnym razem.